Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Aneta Czupalla. Dzisiaj temat, z którym chyba każdy rodzic na którymś etapie się zderzy, czyli katar i kaszel u niemowlaka, u dziecka. W zasadzie u nas tym sposobem leczymy się wszyscy, więc myślę, że i Wam rodzicom się to przyda. Mój mąż pracuje w aptece i dlatego leków unikamy jak ognia, <laughs> że tak powiem. Stosujemy metody, które są naturalne, jak najmniej chemii, więc mam nadzieję, że to Ci się na którymś etapie właśnie przyda u maluszka. Co robimy, gdy tylko widzimy, że zaczyna się katar? No przede wszystkim reagujemy od razu, a nie czekamy, aż to się rozwinie, bo może pójdziemy do lekarza. Nie. My reagujemy już od razu. Czyli jeżeli tylko słyszę, że już jest inny, dziecko inaczej troszkę mówi, ma inny głos albo coś się dzieje w nosku, zaczynamy inhalację. I inhalacja to jest u nas numer jeden. To jest lek numer jeden w naszym domu. Takie ampułki możecie kupić, to się nazywa tak. Jest sól fizjologiczna 9%, znaczy 0,9% i sól hipertoniczna 3%. I my robimy tak, że inhalacje to jest podstawa w naszym domu. Inhalator, z inhalatorem się nie rozstajemy, zabieramy go wszędzie, bo jak tylko widzimy, że coś się dzieje, to inhalator wchodzi w grę. Do inhalatora wlewacie sobie właśnie sól i inhalujecie dziecko. Tak, jak sobie z tym radzić? Już Ariana tu idzie, ja mam towarzystwo. Ariana dzisiaj mi towarzyszy. <laughs> Wlewacie sobie tą sól i my tak, inhalację robimy 3 razy dziennie, trójką, 3%, ona jest mocniejsza i lepiej działa zdecydowanie, a wieczorem dziewiątka, 9%. Jak inhalować dziecko, które jest małe i nie chce? W nosidle, w chuście. U nas to był sposób na Alberta, on absolutnie nie chciał się inhalować siedząc i go bajki nie interesowały żadne, żeby mu nawet włączyć bajkę, nie. Czekałam w nosidle, aż zaśnie po prostu, niekiedy nie zasypiał, on nie protestował. Do nosidła, tutaj z boku i się inhalowaliśmy. Arianka protestuje bardzo, tak więc w nosidle czekam, aż zaśnie i wtedy jest inhalacja. I to jest lek numer 1 na wszystko u nas, inhalacja. Jeżeli nie możemy zrobić inhalacji, jesteśmy w terenie, to wtedy używamy soli morskiej. Taką u nas w Niemczech. Tato przyniósł z apteki. Nie wiem, czy widać, żeby złapało ostrość. Zwykła sól morska w Polsce, Sterimar kupowaliśmy, czy obojętnie w zasadzie jaka, to wszystko na tej samej zasadzie działa. I wtedy jak coś jest więcej w nosku, odciągamy katarkiem. Nie, nie potrzebujecie do tego odkurzacza. To jest katarek. O, kupiliśmy go jeszcze przed zanim Albert się urodził. Do dzisiaj używamy, są dwie końcówki. Tu się wyjmuje, to tylko się czyści. Super działa i normalnie buzią odciągamy, bez odkurzacza. Choć pan Tabletka, jak ktoś czyta, śledzi bloga pana Tabletki, mówi, że nie powinno się używać nawet tego katarku, że to dziecko powinno samo się wszystko oczyścić. Ale my używamy jak jest katar. Jak jest katar i wtedy trzeba coś odciągnąć, my używamy.
Co dalej? Jakby było naprawdę bardzo, bardzo źle, a u Alberta było bardzo źle, to miał teraz niedawno, ma ponad 2 latka, naprawdę w nocy było tak źle, że nie mógł oddychać i wtedy użyliśmy tych kropel Otrivin. Otrivin. Pamiętajcie, że to można stosować tylko 3 razy dziennie, po kropelce jednej. Tak więc nie cały czas. My stosujemy to naprawdę. Albert miał to raz w życiu użyte i Arianka też raz. Chociaż ona już ma 10 miesięcy, 10. To właśnie teraz jesteśmy świeżo po katarze, dlatego stąd ten odcinek. I w nocy naprawdę nosek jej się zatkał, nie wiedzieliśmy, co zrobić. Adrian mówi, dawaj. I użyliśmy raz tych kropelek, ale tylko raz na cały katar jej. Gdy słyszycie, że pojawia się kaszelek, bo najczęściej coś po katarze często się właśnie pojawia jakiś kaszel. Wtedy polecam Wam serca Prospan, u nas w Niemczech. Prospan. O. Prospan i to rano i wieczorem 2,5 ml. Chociaż to musicie sobie przeliczyć na kilogramy, ale no, nasi mają 10 i 28 miesięcy, to teraz było 2,5 ml rano i wieczorem. I co jeszcze na noc, żeby lepiej się oddychało? Olejek miętowy. My używamy z Forevera, jest najlepszy. Miętę. Pamiętajcie, olejek eteryczny, ale 100% naturalny, nie jakiś taki kupiony, co Wam się wydaje, że jest eteryczny, ale musi być 100% ekstrakt, żeby temu dziecku po prostu nie zaszkodzić nie wiadomo czym. I to na piżamkę. Jedna kropelka, cyk, dotykacie tylko na piżamkę i naprawdę się śpi bardzo fajnie wszystkim Wam. Pamiętajcie, że jak jesteście w ciąży, nie wolno mięty. Jak jest ciąża, bez olejku wtedy, ale jak już urodzicie, to tak, jak najbardziej. I co jeszcze? Jeżeli nosek jest podrażniony, a nawet do nosa można wcisnąć galaretka aloesowa, to też jest lek numer 1 u nas w domu na wszystko. Też można galaretką, albo po prostu jak jest podrażniony nosek, bo tak leci z tego noska, też posmarować galaretką. I to jest, słuchajcie, wszystko, czym my sobie radzimy podczas kataru i kaszlu. I tym sposobem właśnie nasi mieli teraz tydzień temu, Arianka skądś przyniosła, byliśmy u znajomych, stamtąd przyniosła katarek. 2 dni później był Albert i 2-3 dni było po sprawie, nie? Kataru i kaszlu nie było, nie rozwinęło się to, tak więc warto szybko zareagować, żeby po prostu nie musieć udać się do lekarza i nie dostać jeszcze, żeby się to nie rozwinęło do jakiegoś zapalenia płuc, oskrzeli czy innych nieprzyjemnych chorób. Tak więc powiem szczerze, że Albert ma no 2 latka, no 28 miesięcy, <laughs> o, dyplomatycznie, i jeszcze ani razu nie byliśmy u lekarza z nim z powodu tego, że jest chory na coś. Za każdym razem jak pojawiał się katarek, <clears throat> Ariana teraz miała pierwszy raz katar, To w ten sposób sobie radziliśmy. I czy byłam w ciąży, i czy to jestem ja, czy to jestem mój mąż, to radzimy sobie tymi sposobami właśnie. Dla nas dorosłych jeszcze używamy wiku. Zwykły wik do garnka na dno, jeżeli Wam jest coś, o przy okazji Wam powiem. Na dno garnka dajecie wik i wtedy, aha, i zalewacie wrzątkiem, ręcznik na głowę i wdychacie. Najlepszy sposób. Jeszcze lepszy niż te inhalacje z soli. Chociaż mi bardzo pomagają, ja wolę soli. Aha, co do inhalacji jeszcze, jak jest katar już bardziej, inaczej nie jest katar, tylko kaszel. Pamiętajcie, że zawsze każdy inhalator ma taki ustnik. I wtedy lepiej jak do ust. Czasami dziecko się zgadza. Albert nie protestował. Więc może i u Was się uda. Jaki kupić inhalator? Nie doradzę. My mamy nie taki, jak powinien być. Znaczy my nie używamy żadnych leków, więc nie jest to nie, do soli jest ok. Ale jak chcecie naprawdę kupić dobry inhalator... Oj, Arianka, mój, przepraszam, asystent wymaga uwagi. Chcecie naprawdę dobry inhalator, zerknijcie sobie na bloga Pan Tabletka, jeżeli nie macie. Pan Tabletka i on tam pisze, jaki to powinien być. Najlepiej. To kupcie sobie porządny. Warto, to jest, bo to jest urządzenie, z którego korzystacie. No jak chcecie takimi sposobami, jak my się leczyć, że tak powiem, to dla nas to jest must have, żeby to było w każdym domu. Ojej, za dużo się napiłam. Dobra, mój asystent już mówi koniec nagrywania. Mam nadzieję, że chyba wszystko powiedziałam. To jest cała nasza apteczka, jeżeli chodzi o katar i kaszel, jedyne nasze choroby, dzięki Bogu do tej pory. Więc mam nadzieję, że się przyda. Aha, dla osób, które mieszkają w Niemczech. Tutaj ta sól u nas jest bardzo droga, znaczy droga, no jest dużo droższa niż w Polsce, o tak powiem. Tak więc jak będziecie w Polsce, kupcie sobie dużo soli w Polsce. 60 sztuk, ja za każdym razem kupuję 3% jedno opakowanie, to jest chyba 30 sztuk i 0,9 jest 60 sztuk chyba w opakowaniu całym. Tak więc całe opakowania sobie kupcie, naprawdę to się nie straci. Jeden katar i będzie po wszystkim, więc za każdym razem jak my jedziemy do Polski, to jest rzecz, którą zawsze kupuję, żeby po prostu było taniej, <laughs> po co przepłacać. Tak więc taka wskazówka jeszcze dla osób mieszkających w Niemczech. Jak macie jeszcze jakieś inne domowe sposoby, które u Was się sprawdzają, to będę wdzięczna, jak się podzielicie w komentarzu. Być może i wprowadzimy u nas, jak będzie już taka potrzeba jeszcze dodatkowa jakaś, a może komuś innemu się przyda. Dobra, mam nadzieję, że się przydało, że się przyda i pomoże. Dajcie znać. Jeżeli materiał przydatny, wartościowy, to będę wdzięczna za lajka, za komentarz, podzielcie się, jak to u Was wyglądało. Okej, dobra, do zobaczenia następnym razem. Cześć!